Cześć, witajcie bardzo serdecznie w drugiej części LEGO Władca Pierścieni. Dzisiaj będziemy w dalszym ciągu przemierzać ciemne zakątki kopalni Mori. Zmierzymy się też z wielkim potworem Balrog, z tego co pamiętam, tak się nazywa. No i będziemy chcieli się właśnie z tej kopalni również wydostać. To i o wiele więcej w dzisiejszym odcinku. Także już teraz serdecznie Was zapraszam do oglądania i zaczynamy ten odcinek. Okej, teraz co tutaj będzie do roboty? Aha, taka podróż teraz będzie. To nie jest zbyt trudne, także powinniśmy sobie spokojnie dać z tym radę. Ja sobie zmienię na Boromira. Będzie nam o wiele łatwiej, bo on ma fajny mieczyk. Chociaż wolę grać Aragornem. Zbierzemy przy okazji monety. Okej, trzech załatwionych. Teraz on się przemieści, teraz będzie pięciu do załatwienia i tak dalej. Albo czterech. Nie, pięciu tym razem. Okej, oni zaczną wskakiwać za chwilę. O. O, już skoczył. A ja zbiorę te monety przy okazji, skoro już tutaj jesteśmy. Okej, poskromieni. Jeszcze jeden. Rozwalone. I przemieszczamy się teraz ponownie. Ja przypominam, jestem tym czerwonym w tej pelerynce. W tej czerwonej pelerynce. Zbierzemy monety. O, tu jest... O, szybko pójdzie, widzę. Myślę, że tego na ścianie. Nie, nie da się zniszczyć niestety. O, szybko. Kurczę, nie zdążyłem tych monet wszystkich zebrać niestety.
A Balrog, demon of the ancient foe is beyond any of you.
Czyżby teraz ta wielka bestia tutaj szła? Balrog, ten taki demon, wiecie, ognisty. Monety, monety. Jeszcze chciałbym zniszczyć tego. Nie da się, fuck. A, uciekamy szybko. Kurde, tutaj są. Ja chcę zebrać te monety. Żeby nam się udało odblokować. Wiecie co, żeby nam się udało odblokować. Tryb prawdziwego bohatera.
Głupia beczka, rozwalaj się. Dobra, jest, uciekamy. W podskokach nawet można powiedzieć. Tego wózeczka. A nie, da się zniszczyć, okej. O, fajne. Tego się nie da, okej. Niszczymy kostka. Ojej, skrzywdziłem swojego. Okej, tutaj taka mała zagadka logiczna. Także zobaczymy sobie, czy uda nam się ją rozwiązać. Okej, ja tylko bym chciał tutaj wszystkich ziomków porozwalać, żeby zdobyć najpierw monety, a potem możemy działać dalej. O. Szybko, szybko monety. O, coś nam się tu wysypało. Cóż to? Czyżbyśmy mieli gdzieś to podłączyć? Na razie zostawmy sobie to, ojej, w spokoju weku. Okej, tutaj leży kolejny jakiś umarły. No, i jeszcze raz i nie żyje. Znaczy, on już nie żył, także my go tylko dobiliśmy. Okej, monety, monety, monety. Okej, jeszcze ta skrzyneczka, to wiadereczko z czymś tam. Ciekawe, czy tą lampę da się zniszczyć. Chyba nie. Dobra, zobaczmy, czy tutaj może czegoś nie ma. Ja sobie ekran obrócę, jak da radę. Chyba nie da. O, jeszcze tu jest. O, już mamy 4 pieniążki zapełnione. Także nie jest źle. Jeszcze sobie tutaj się cofniemy tylko kawałeczek. I zobaczmy, czy wszystko zniszczyłem, co trzeba było. Dobra, wszystko powiedzmy. Także teraz tam musi krasnolud wejść do akcji. Gdzie go tu mamy? Dobra, tu jest. On ma wiaderko z wodą? Nie ma. Co on tu kombinuje? K musimy przytrzymać. Aha, coś nam się tutaj... Aha, ta droga się dobudowuje. Świetnie. O, monety, monety, monety zbieramy. Czyżbyśmy teraz mieli przepchać ten wózek? Zaraz zobaczymy. Tak jest. Przepychamy. I co się dzieje?
Aha, jakaś zębatka nam się tutaj dołącza. Okej, co teraz, o co tu chodzi? Teraz Pippin. Aha, tu jest Pippin. Aha, czyli musimy ugasić tą... Dajmy tutaj wiadereczko. O, jeszcze nam się Pippin utopi. Okej, musimy ugasić ten pożar, który tutaj powstał. O fuck. A jak ja mam teraz ugasić? A, tutaj. Dobra, teraz Gandalf szary musi przenieść to kółko za pomocą niesamowitej magii. Okej, musimy je dołączyć w tamto miejsce. Okej, jest. Teraz ktoś tam, Boromir. On miał to pokrętełko, którym będziemy poruszać cały mechanizm. Teraz klikając K uruchamiamy. Dobra. I teraz wielka bestia będzie nas goniła. I wchodzimy, uciekamy dalej. I teraz, jak pamiętacie, musimy uciec z takich schodów, po których będzie nas gonił ten straszliwy potwór. Tutaj nie będziemy nic zapisywać, bez sensu. No, bez sensu będzie, jak zginę. Okej, ja nic tutaj nie lubię zapisywać. Wow, prawie bym żałował tej decyzji, bo wypadłem. Minimalnie zabrakło. Okej, tutaj jakaś wielka skała. Nigdy nie umiem blokować takich rzeczy. A tu jest tego bym chciał zniszczyć, o dokładnie. Okej, monety, monety. Ile mamy tych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde, nie, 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 tak nie chciałem. Szkoda, że nie da się już chyba cofnąć. No nie, niestety nie. A tam było kilka fajnych monet jeszcze dobrych. Tak żebyśmy mogli je zebrać. A nie, jeszcze chyba tymi zbierzemy. Aragornem i tak dalej. Tak, uda się. Jest. Dajcie mi tu. Aha. Nie, nie, nie. O Jezu. Muszę go wziąć na ręce. Wycelować.
Okej, i co teraz? Wow. Wchodzimy na dół. Nie wiem, co tam się wydarzy. Aha, tutaj się ta platforma, uwaga, będzie zapadała niestety. Tak mi się coś wydaje. No właśnie. Takie małe utrudnienie. Po tej linie będziemy się przemieszczać na drugą stronę. Tutaj będę miał mały problem właśnie z zeskoczeniem, bo... A nie, o patrzcie jak ładnie. Musimy podpalić tą całą wieżę i zaraz zobaczycie dlaczego. Co jest, rozpaliło się? Rozpaliło, okej. Także odcinek powiedzmy w połowie jest zrealizowany, także jest okej. Mam nadzieję, że nie będzie on taki długi, że będę musiał dzielić niestety go na dwie partie. A nie wiadomo jak ten się tutaj trzyma, no ale dobra. Aha, co z nim? Dobra, zszedł. Wchodzimy nim do góry, hop, hop. Monety tylko, okej. Teraz chciałbym użyć naszego Legolasa, żeby zestrzelić te dziwne tarcze. Żeby nam się ten taki mostek otworzył, no właśnie ten. Żebyśmy mogli przejść po prostu dalej po nim. No i się nam udało, teraz idziemy dalej. Gdzie będzie ten wielki potwór nas tutaj gonił. I wpadniemy do tej... No właściwie tylko Gandalf do tej dziury wpadnie. Ale z nim będzie wszystko w porządku, także nie ma się co martwić. Bo jak wiemy, po jakimś tam czasie Gandalf się pojawi. O, jest. Ten Balrog cały. I teraz on batem wciągnie Gandalfa do dziury.
Fly, you fools!
Ale on się jakimś magicznym sposobem oczywiście uratuje. Także teraz zobaczycie, co się dokładnie stało, bo na filmie tego nie było. To jest oczywiście wymysł twórcy gry, co się tutaj działo. Zdobyliśmy miecz i dalej nurkujemy za pomocą klawisza J, żeby dopaść potwora. Dopadliśmy. Teraz będziemy go uderzać. Teraz on nas za chwilę wywali. I zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Teraz on nas chyba zrzuci. No dokładnie. I nurkujemy z powrotem za pomocą klawisza J i chyba około 5 takich akcji będzie, także to po jakimś czasie zrobi się troszeczkę nudne, dlatego będę starał się zrobić to jak najszybciej. Bo 5 razy pod rząd robienie tego samego jest akurat takie nieciekawe. Według mnie. Wydaje mi się, że jest dosyć silny ten potwór i dlatego. Ciach. I teraz oczywiście, no właśnie. I nurkujemy. Teraz on leci normalnie. Uwaga, teraz klikam J. Miecz został złapany. I dobijamy do potwora. Mam nadzieję, że Gandalf nam oczywiście nie padnie, bo tam musimy unikać jego ruchu. Była taka informacja. O, już tutaj poszczególne jego części zaczynają odpadać. I mam nadzieję, że to będzie tym razem... Co jest? Kurde, rozwalił nas. Fuck. Nienawidzę tej.
I mam nadzieję, że to będzie ostatni raz. Nie, jeszcze nie. A nie, dobra, jest. Został zabity. Aha, tu jest morze i dlatego Gandalf jednak przeżył. I my wracamy do tej sytuacji, gdzie wpadł Gandalf. Gramy dalszy ciąg tych wydarzeń. Ja sobie oczywiście będę niszczył monety, wiecie dlaczego? Żeby osiągnąć tryb prawdziwego bohatera. Wow, ile monet. Fajnie. Jeszcze ta i wrócimy tutaj na dół. Frodo może używać świecącego flakonika, którego nie ma, aby wejść. Aha, tam coś jest. My jesteśmy w tej chwili Frodem, ale jak użyć tego flakonika? Skoro go nie mamy, to nie wiem. To może jakiś świecący jest. Nie, to nie. No dobra, może znajdziemy, a może nie. Okej, jeszcze tego zniszczymy, żeby, wiecie, zdobyć monety. A, spadają na mnie. Okej, ten został zniszczony. Sobie stanę tak przy tej krawędzi, żeby te monety tak się aż nie traciły. Wracamy szybko po nie, żeby nie zniknęły. A. Dobra, teraz ten sprzęcik. Wow, aż się przestraszyłem, że jeszcze spadniemy. To zwalimy, o. Tak jest. Tutaj coś mamy? Coś do aktywacji w każdym razie. Żeśmy sami nie spadli tamtędy. Musimy uważać. O. Tą beczułkę sobie zniszczymy. Okej, dajcie mi tutaj Legolasa. On musi oczywiście wycelować. I skoczyć. Nie, jeszcze nie. Najpierw musi strzelić tam strzałę, żeby miał się o co zakręcić. No właśnie. Okej, jesteśmy już tutaj u góry. I co teraz? Coś odblokowaliśmy. Ja bym chciał te monety szybko zebrać. Dawajcie, dajcie, dajcie mi je tutaj. Nie, nie gincie jeszcze monety. Świetnie, na jednego hita idzie. Ten cały.
Okej, tutaj już też mamy dosyć zniszczone. Nie, ile monet wpadło. Ja sam tam nie chcę wpaść, a! Miałem wrażenie, że już lecimy. Okej, o, tu jeszcze, patrzcie, jest jeden, nie widziałem go. A zbierzemy sobie serduszko. O, tutaj mamy jakąś tarczę, zobaczmy, o co chodzi. Tutaj jest być może ten świecący flakonik, czy... Nie, tutaj nic nie ma. Wow, ale shot. O, zrzuciliśmy go tam na dół, świetnie. Właśnie coś tutaj wykombinowaliśmy i coś tutaj udało nam się otworzyć, tylko co to jest pytanie. Dużo monet w każdym razie stamtąd leci, także to taki plus. Jestem ciekawy, co tam jest tak naprawdę. Niestety ja tam wejść nie mogę. Zobaczymy jeszcze, cofnijmy się trochę. O właśnie, tak myślałem, że coś tutaj może mogliśmy pominąć. Okej, tutaj wszystko. Aha, te drugie drzwiczki. Z nich sporo monet też leciało, z tamtych pierwszych. Jeszcze 3 monety i będziemy mieli tryb prawdziwego bohatera. O, jeszcze dwie. Ja się cofnę, żeby tutaj te monety pozbierać. Ojejny. Okej, mamy te monety. Nie było ich za dużo, ale zawsze coś, wiecie. Wow, nieźle. Teraz musimy użyć krasnoluda, żeby Żeby on tutaj nam uderzył w tą skałę. Żeby te wielkie drzwi nam się odblokowały. Wow, szybko się z nimi rozprawili. Jeszcze jeden. Okej, i wskakujemy. Właśnie wyszliśmy z tej wielkiej jaskini. Powiem wam, że ta podróż zbliża się. Już jesteśmy powiedzmy w połowie jakiejś, sam nie wiem. Ale z jaskini wyszliśmy, także jest dobrze.
By nightfall, these hills will be swarming with orcs. We must reach the woods of Lothlorien.
Już nie mogę się doczekać tych poszczególnych walk w tych zamkach.
Frodo!
To będzie naprawdę fajne. Chociaż ta podróż też nie jest najgorsza, gra jest ogólnie świetna. I na tym właśnie zakończyła się nasza misja, także była udana. To była kopalnia Moria, poziom ukończony, tryb swobodnej gry odblokowany. I kolejna postać też. Niestety jestem zawiedziony, ponieważ nie udało nam się zdobyć trybu, no właśnie tego z pieniążkami, nie pamiętam jak to... Aha, prawdziwy bohater, dobra. Monet udało nam się dosyć sporo zdobyć. Schemat jeden jest. Co to jest? Mitrilowy pióropusz. Oh yeah. Klocek jeden. Za schemat drugi. Czyli 9 klocków. Będziemy mogli coś z nich rozkminić, także zobaczymy, co to będzie. Kontynuuj tryb fabularny. Nie będę nic kontynuował, zobaczycie to dopiero w następnym odcinku, także jeżeli ten wam się spodobał, możecie zasubskrybować ten kanał, jeżeli chcecie być właśnie na bieżąco. A jeżeli chcecie pokazać mi, że ten odcinek wam się spodobał i chcecie ich więcej, możecie właśnie złapkować ten odcinek. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! I teraz poleci krótkie outro, także zachęcam do obejrzenia. Może jeżeli wam się coś tam spodoba, możecie kliknąć i równie dobrze obejrzeć. Także pa pa.
So we continue our journey. So creating our memories again.